Słuchajcie, to jest ten moment, w którym nagram to story, które pewnie ciekawi wiele osób. Czekam na moment, aż będę bardziej gotowa psychicznie, stabilnie, bo nie jest łatwo. I nie wiem, czy gotowa jestem, ale skoro już się pojawili jacyś rzekomi informatorzy, mam swoje podejrzenia, którzy tak wszystko wiedzą, a nie, to co jest pisane nie jest zgodne z prawdą, z umiejscowieniem w czasie. Jest dużo tam przekłamań. Rozstałam się z Sebastianem 3 tygodnie temu około. Potwierdzam. W planie było powiedzenie tego w sumie wspólnie, nie wiem, wydanie oświadczenia, ale no tak jak już mówię. Tak jak mówiłam, komuś zależało na tym, aby uprzedzić w sumie jakikolwiek mój komunikat, tym samym odbierając mi możliwość, tak, przedstawienia swojej wersji, aczkolwiek chcę od razu podkreślić, nie mam zamiaru komentować, wywlekać, jakiś prać brudów, jakiś robić różnych rzeczy, to nie jestem ja. Jeśli chodzi o związki, to zawsze byłam oszczędna i jeśli chodzi o ten związek, on też nie był medialny, mimo że my osobami medialnymi byliśmy, to nasz związek taki od samego początku nie był. Mogę tylko dodać, bo to akurat mnie boli. A propos, nie dystansowałam się od nikogo z dzieckiem. Wręcz to był moment, w którym potrzebowałam, żeby ktoś był. Pozdrawiam Was serdecznie. To będzie chyba moja jedyna w sumie wypowiedź, ale media, jeśli serio chcecie coś napisać, to zweryfikujcie to też ze mną, <laughs> bo inaczej bardzo są krzywdzące te wasze wpisy i dalekie od prawdy. Będzie tylko lepiej. Pozdrawiam.